Witajcie, pokażę Wam dzisiaj, jak można malować na mleku. Co będzie nam potrzebne? Głęboki talerz z mlekiem, płyn do mycia naczyń i barwniki, tak jak w poprzednich filmikach, przy wykorzystaniu po prostu farbek rozpuszczonych w wodzie i patyczki do uszu. Co robię? Biorę sobie barwnik i kilka kropelek niebieski. Znów kilka kropelek wpuszczam do mleka i kolejny zielony. Co robimy dalej? Maczam patyczek w płynie do mycia naczyń i dotykam farbkę. Spójrzcie, co się stanie. I w ten sposób możecie sobie do woli pięknie malować na mleku. Wygląda to naprawdę bajecznie. Myślę, że Wam się spodoba.